Witam wszystkich serdecznie, w tle widzicie odcinek z gry Evolve. Oczywiście na konsoli PlayStation 4 i jak wspominałem w wczorajszym materiale, który się pojawił z Need for Speed Carbon, <laughs> mamy kolejny gameplay z tego. Z tego co wspomniałem, ostatnio ktoś mnie prosił w komentarzu, żeby pokazał też jakiś materiał z tej gry, więc tutaj macie takie szybkie rozgrywki, quick game taki, gdzie możemy tak szybko przetestować różne tryby. Mamy tu też tak zwaną arenę. Tutaj rysuję taką arenę. To jest bardzo fajny tryb, bo bardzo szybko można to poekspić sobie. I to polega to na tym, no w sumie nawet zaraz sami zobaczycie, ale polega to na tym, że od razu lecicie walkę z bossem. No, coś pięknego, bo nie musicie tak szukać go i tak dalej. Tu macie bezpośrednio samą walkę z bossem. On zaczyna z poziomu drugiego, a wy tak bez rozgrzewki, tak na żywca od razu lecicie sam boss fight od razu. Nie musicie go szukać, on wam nie ucieka. Cały pojedynek to jest fajne, szkoda, że nie można ustawić tylko tego trybu, bo coś pięknego. Mi się bardzo podoba taka opcja, taka możliwość przetestowania tego. Bo możecie od razu sobie, wiecie, coś od razu się coś dzieje, pełna akcja, pełny ten. No i wam nie ucieka ten przeciwnik, więc to jest spoko. Nie wiem, jakby to wyglądało z drugiej strony ewentualnie. Jak byście zaczynali jako łowca, tak. Jako to bestia po prostu, tak? Więc mi się wydaje, że jakoś coś podobnie by było, tylko po prostu właśnie mieli drugi level. No ale teraz będziemy zaczynać jako łowcy. Oczywiście powiem wam szczerze, że sam o tym nie wiedziałem trybie. No to jestem trochę zaskoczony, że od razu macie barierkę. To całą tylko blokadę. Fajne, to jest, mi się bardzo podobało. To jest takie pełno akcji dynamiczne, bo nie ukrywajmy, trochę tak gra ubolewa na tym właśnie, że nie zawsze jest tak dynamicznie, jakbyśmy chcieli. Momentami jest dosyć nudno trochę, bo zanim go znajdziecie, trochę mu zadacie obrażeń, on spierdoli. No i tak dalej, więc wiecie, no ciężko. Tutaj od razu mam wrażenie, że też mocniejszy jest od razu. Może ze względu na to, że drugi poziom ma, ale ogólnie więcej bije. Więc też trochę ciężej schodzi. No ale nie jest to jakiś poziom taki, żeby nie był wykonany do zabicia. Zobaczcie, no całkiem w miarę szybko to idzie KP-mu.
One sedated monster coming up. Traps ready. Stand by.
W tym materiale pokażę też inny tryb, będzie też na kanale. W tym odcinku na się pokażę bodajże. Oczywiście mam nadzieję, że się nagrał.
Traps ready. Stand by.
Testowałem też różną klasę postaci grałem. Dobrze, to jest wspólny level, ale bardzo słabe, że to jest to, że tutaj przy levele, które się dobija, one się strasznie długo nabijają. Jakoś tak mam wrażenie, że strasznie. Dlatego za wygrany mecz dostajecie tam 500 punktów, to jeszcze tutaj najszybciej dzięki temu możecie levelować, ale ogólnie trwa to strasznie długo, więc taki tryb arena byłby najlepszy. No ale oczywiście cały czas grać go nie możecie, no niestety. To jest takie losowe.
That trap ready. Okay, back on the med gun. Trapper, you're juiced up.
Let's poison this place!
Fire on the weak point.
Shield projector is live!
Traps ready. Stand by.
Dobra, już połowę HP mu zostało, więc tutaj miejmy nadzieję, że jakkolwiek pójdzie.
On first aid duty. Traps ready. Let's find a good place to fight.
Ogólnie ten potwór się wyróżnia w tym w porównaniu z innymi, że on ma swojego klona wygłusza, który też atakuje, jest takie widmo. I czasem no, blokuje, nie ukrywajmy, bo on zaatakuje z jednej, potem ten klon z drugiej. Jest też bardzo szybki jest, bardzo szybko się przemieszcza, więc bardzo łatwo też ucieka normalnie. Właśnie jak szybko zadaje ciosy. Od razu cała seria i cyk. Już teammate nie żyje. No akurat kompletnie na nas ma gdzieś nas interesują. Nie jest zainteresowany nami. Może i lepiej dla nas. No jednak trochę przesadziłem, no, że nie zaatakował. No ale patrzę, ładnie go wyeliminowaliśmy. I rundę pierwszą wygraliśmy. To gramy do trzech rund, trzy rundy.
Hunters win.
Chyba że dwie z rzędu wygracie, to wtedy się już mecz kończy. To jest fajne, bo to od razu.
Battle 2.
To chyba bodajże inne miejsce na tej mapie jest, ale chodzi o sam fakt, że to jest od razu już. Nie musicie, że tak powiem, czekać lobby albo... Tylko od razu już generuje mapę i lecicie, nie?
Stand by.
Spoko to jest.
Got it!
Grenade ready!
Okay, on the trank gun. I'm on you, Assault. Keep it up.
Target that weak spot. Traps ready. Stand by.
Grenades ready!
Ogólnie, jeśli by bardziej tak twórcy zorganizowali, czy przemyśleli taki projekt w tej grze odsłonie, żeby była bardziej taka dynamiczna, bardziej takiej więcej by się działo i tak często by ten boss nie uciekał w normalnych rundach, tylko byście sobie mogli normalnie ustawić tryb arenę samą, to może by miało takie dłuższe bardziej wsparcie ta gra. Albo na przykład większe rozgrywki generować, czy na więcej graczy, 8, na przykład na dwóch bossów. Ciekawe to by było, co by było wtedy. Wtedy obie strony by miały takie, no ciekawie by było. Może by, no oczywiście dwa razy więcej by było graczy, bo to by było 8 niż 4, bo choć momentami to tutaj jak jest na minimum takim drugim poziomie, to już ciężej już pokonać tego, ciężej go pokonać, ale nie jest to coś niewykonanego, bo da radę, ale no sam fakt, on strasznie mocno bije. Tutaj jeszcze w miarę tak jakby łatwo idzie z nim, ale na przykład niektórych to bardzo ciężko pokonać. No i sam fakt, że za dużo tu się nie dzieje poza tym bossem. Nie macie tu przeciwników mało, takich jakikolwiek. Sobie czasami się gdzieś pojawi jakieś takie pojedyncze. Wtedy możecie dodatkowe punkty zbierać i tak dalej, więc to jeszcze jest spoko. Więc to jest fajne jeszcze. Bo możecie, że tak powiem, wzmocnić swoją postać jakimiś tam chwilowymi takimi perkami, atutami, które tam za dużo wiadomo nie dadzą, jakieś tam mocniejsze przewagi, ale zawsze coś wspiera postać naszą. To co jakiś czas się pokazuje w ewentualnym roku coś, co odblokowuje. Albo jakieś tam wyzwanie pokonuje. O, to na przykład ileś tam obrażenia zadaje na przykład z miniguna z tej postaci. Jeśli to spełnia, to odblokowuje, odblokowuje. Kolejny takim stopniu. Okej, tu też się udało. Jak widzicie, bardzo szybko idzie do tej gierki. To jest jakieś 8 minuta, a ja już tu dwie rundy pokonane są. I tutaj macie końcowo taką cutscenę, takie outro. Zakończenie, jak to się udało. Tutaj więc uciekamy, że tak powiem, z wyspy. Dobra, mamy tu już 10 level. Nie jest to jakiś wysoki level, poziom tutaj. No, pomalutku to jakoś idzie.
Okej, teraz mam polowanie. No tu już nie będzie tak fajnie, bo tutaj już, tak powiem, już nie macie zamkniętej strefy. To już musicie znaleźć tego potwora. Szkoda właśnie, że ta gra przestała być wspierana. Nie planują raczej nowej części, odsłony tego. A dużo fajnych pomysłów można było to zastosować. Macie przykład Killing Floora. Trochę odmienny, ale też trochę w jakimś stopniu widzę podobieństwo. Taka korporacja zagrana, że możecie grać solo, też online. Możecie sobie i wtedy wiecie, macie te fale i tak dalej. Macie tam jakiś sklep, tam kupujecie sobie broń i tak dalej, ale chodzi o to, że macie taki, że nawet bez online możecie sobie normalnie poziomy wbijać, tutaj postacie odblokowywać nowe. Coś tam macie jeszcze do wyboru zawsze, nie? No, to właśnie szkoda, że tego typu gry jest wspierane, tylko głównie nastawione, że PS Plus musi być. Na przykład do osób, które w ogóle nie kupią tej subskrypcji. Bo nie ukrywajmy, 300 zł rocznie może to nie jest jakiś koszt duży, ale chodzi o sam fakt, że w przypadku, gdy załóżmy aktualna konsola nie jest wspierana już, bo wchodzi nowa generacja, no to tam jeszcze za wstecznej kompatybilność, tam jeszcze coś tam może się uda, ale ogólnie to w pewnym momencie wcześniej czy później te serwery i tak zamkną i na przykład za parę lat byście chcieli wrócić do danej odsłony, to w ogóle już nie zagracie, nie? Bo wszystko jest online tylko, nie? Więc to jest właśnie pod tym kątem słabe według mnie, bo w jakimś stopniu to was ograniczy czasowo, tak? Jak nie, że tak powiem, nie nadążacie, że na przykład nie zmieniacie odsłon tak samo jak przy nowych, tylko lubicie na przykład starsze odsłony pograć, no to na przykład to będą nieosiągalne tutaj. Też nie rozumiem zagrania, czemu na przykład z Anthem był tylko PlayStation Plus, gdzie spokojnie można było samemu to grać. I normalnie bez PS Plusa tego nie odpalicie.
Thanks. How long were you alone on Factor before you got off?
Szkoda, to jest smutne. No ale cóż.
2 years.
To jeszcze macie intro.
Holy shit, 2 years.
W porównaniu z Areną, bo tam nie mieliśmy.
I don't want to be here 2 weeks.
Time flies when you're running for your life.
Teraz będę grał wsparciem bodajże.
At least you had Daisy.
Hanek Hank się chyba nazywa ta postać.
There were four of us. Only Daisy and I made it.
Ona ma taką możliwość, że ona trochę leczy naszego pomocnika.
Took a long time for us to reach the evac ship. Longer we got out
Nalot rzuca i jeszcze staje się niewidzialny bodajże. Na chwilę to było.
You got the Nordita evac ship running all on your own?
Więc ona to już trochę się wydaje trochę ciekawsza niż poprzednia
Yep.
Well, goddamn, my hat goes off to you, young lady.
postać.
I am glad to have you on the team.
Tylko bardzo szybko się przegrzewa broń. Więc wiecie, no trochę jeśli go.
Thank
Birds following our critter looking
No ale wiecie, duży plus jest taki, że możecie, jeśli gracie z botami, możecie się przełączyć na każdą inną postać w każdej chwili. Strzałka w górę, w prawo albo w dół, więc tu nie ma problemu. W każdej chwili możecie sobie zmienić tę postać, więc tu da radę, że tak powiem. Jak się wam nie podoba ta postać, zmieniacie i gracie dalej. Potem odblokujecie, no wbijecie potem level na inną postać wtedy, nie? Te ptaki, które są u góry, właśnie co tutaj widzicie, to one nas ukierunkowują, gdzie przed chwilą był ten boss, tak? W jakim na przykład regionie, gdzie go szukać. Dlatego warto też patrzeć na niebo. Teraz już uciekł trochę dalej. No ale to też warto się tym kierować. Tu macie na przykład ślady podświetlenie. Więc to nie jest tak kompletnie, że tego potwora nie znajdziecie. Że też, że bawicie się chowanego tak typowo. Bo ślady zostawia i tak dalej, więc tu da radę to znaleźć. Bo jednak jeśli by tak nie było, to trochę długo by trwało ta rozgrywka jeszcze więcej niż normalnie. Ale taki trochę możecie się poczuć takiego łowca, tak? Szukacie tego potwora. No w ogóle pomysł na grę mi się bardzo podoba, fajny zamysł. Nawet fajnie sobie tak odpalić sobie chwilkę, pograć jakiś meczek z dwa, bo ma to swój klimat ta osłona. Tak jakoś, nie wiem, brakuje mi takich podobnych, czyli czymś się wyróżnia na swój sposób. No tutaj nie do końca było tak dobrze ocenione, jak by się chciało, twórcy chcieli. No i serwery dosyć szybko upadły według mnie. Więc one chyba już w ogóle całkiem nie zagracie. No, patrzcie, teraz na lot leci. No tu też potwór uciekł, no ciężko trochę go namierzyć, no to. Ale bardzo dużo damage'a to zadajecie, jeśli wam się uda, nie? W sytuacji.
Harpoon trap in place. Technology to the rescue. How's everyone feel? Healing you up, Scrapper. Harpoon trap ready. I'm on the trank gun.
Właśnie tutaj szkoda, że właśnie się nie udało do końca. Zobaczcie, mu niecały jeden pasek został. Ale zobaczcie, jak szybko ucieka. No.
Assault! You're not gonna die!
No wprawdzie go tam jeszcze widać. Teoretycznie możecie, no coś tam niby mu zadajecie, ale aktualnie go nie zabijecie. Ten jeszcze mnie blokuje tutaj.
Local predator dead! Bullseye!
Okay, it's bigger. This is getting interesting. Bird's moving in for a snack.
Okej, no i teraz zostało nam znowu tylko szukać go. No tak, trochę już takie monotonne to się robi za którymś razem w którejś rozgrywce. Że on tak wam ucieka na połowę mapy i musicie go szukać. O, tu już właśnie przeszedłem fajnie z buta. Sobie przeszedłem spokojnie. No i dobra, teraz już będzie walka z nim. No ale ogólnie takie trochę mogłoby być takie, że tak powiem, bardziej dynamiczne, to że może dlatego ta arena dużo zawzięcia, że tak powiem, jej. Mi się podoba bardzo strasznie rozgrywka na niej. Tylko że to taka losowa wam trafi, więc to też nie będzie pewności. Ogólnie taki tryb fabularny to tutaj chyba normalnie nie istnieje. Znaczy, ale mamy taki bezpośredni taki odpowiednik trochę tego, bo mamy taki 5 walk, 5 łącznie pingwinów musicie zrobić, aby ukończyć mecz dany, nie? Całą taką na fabułę. Taki 5 z 5 uratować, to wtedy wy ratuj, jeśli jesteście oczywiście tymi łowcami, to wtedy musicie uratować mieszkańców, zniszczyć gniazda, macie te różne tryby, tak? Jeśli jesteście potworem, to wtedy wam zależy na to, żeby się pozbyć po prostu. Albo zabić tych łowców, no po prostu od takiego odwrotnej kolejności, tak?
Cutter is online.
Ale strasznie długo to trwa rozgrywka, bo na początku jest łatwo. Wiadomo, że nie będziecie mieć co chwilę cały czas poziomu łatwego w każdym meczu, ale coraz, coraz bardziej to poziom rośnie. I potem bardzo ciężko w ogóle pokonać potworów. Bo jest klimat tutaj. Dobra, to się udało. Tutaj po nas przyleciał, więc tutaj możemy jak najbardziej uciec. To się już udało, tak. No nie, zobaczcie sobie, ile to w ogóle schodzi, żeby wbić level, nie? Strasznie długo.
Trzeba strasznie dużo grać, żeby to nabijać level. Tak samo w Killing Floorze dwójce, żeby tam poziomy bijać, to też strasznie długo schodziło. Nie mówię, że to było coś niewykonalne, aczkolwiek czasowo, no to też jednak tam mocno schodziło. O, kolejną właśnie mamy teraz tryb na arenie, więc spoko, ja mój ulubiony, bo bardzo dynamicznie to jest rozgrywka i od razu, że tak powiem, z samym bossem od razu toczy się walkę, a nie, że tak dwa razy mu ucieknie i na trzecim zabija, bo już bije stage 3, no i jak muszę ten etap trzeci, to jest naprawdę ciężko go już potem pokonać. Trzyma się całkiem nieźle. No ale jeśli macie zgrany team, który tak w miarę daje radę, no to nie mówię, że to nie jest coś niewykonalnego, ale trochę perków i tak dalej to da radę. Dobra, teraz zagramy sobie jeszcze inną postacią. Magii sobie zagram. Ona ma takiego plus, że ona ma takiego potworka <laughs> swojego, który jest tropicielem. Można to powiedzieć, że to taki piesek, że on po prostu tropi wam. On szuka śladów i tak dalej i dzięki niemu widzicie, to jest fajne, to takie jest takie uzupełnienie, że każda postać coś jednak tam robi, tak, coś nosi od siebie, więc to jest całkiem spoko. Teraz nią zagramy, żeby wam pokazać w ogóle takie trochę inne tryby. Tu nie wiem, czy nie, chyba raczej nie będzie już czwartej postaci. Tu oni w kolejnym materiale, jeśli taki nastąpi, a prawdopodobnie jeszcze się pojawi na kanale, to nie mówię, że nie. To wtedy jeszcze wam pokażę ostatnią postać, którą medyk pozostał nam. No może się jeszcze uda w tym materiale, zobaczymy. Dobra, z Krakenem walczymy, bo ja go lubię tego potwora. Fajny jako boss jest.
Battle 1. Ready.
Ten z kolei już ma trochę więcej samej tej, samego pancerza ma więcej, jak widzicie. No od razu obrywa dosyć mocno, bo został z nalotu. Spoko. Ale te magi to ma właśnie według mnie taki najmniej ciekawy sprzęt.
Bo broń ma dosyć tylko słabą, dużo nie bije damage, ale za to macie harpuny, które strzelacie, to do końca nie ogarniałem już, o co tu chodzi z tymi harpunami, bo myślałem, że trzeba bezpośrednio w niego strzelać, a to po prostu strzelacie na ziemię. O, tutaj właśnie wyłapałem. Wtedy stawiacie to na ziemię, takie dwa, chyba trzy możecie maksymalnie. I on wtedy wystrzeliwuje w tego potwora, on go trochę blokuje, żeby tam, wiecie, trochę go przyblokować, tak go spowalnia, damage mu zabiera i to całkiem spoko jest. Więc to jeszcze jakoś urozmaicenie. Ten potworek to nie wiem, też go chyba atakuje. No ale ogólnie służy bardziej jako tropiciel, więc wiecie. Ktoś go może chapnie chyba. No ale plusami tego jego jest to, że on też leczy. Wraith się nazywa. On też leczy i pomaga, więc to jest spoko. Bo nawet jak wy nie bezpośrednio kogoś nie uratujecie, to na to może podejść. Więc spoko. I w porównaniu do zwykłych takich starć na taki pojedynek w normalnym meczu, gdzie macie tylko typowo, musicie szukać, to polować na niego, na tego potwora, to tutaj jest tak, że on się nie regeneruje przynajmniej, więc to też jest spoko, bo on wam nie ucieknie, nie bije poziomu wyżej i od nowa się męczy. On się zawsze tam respi od nowa. Coś tam niby przegryzł jakiegoś potwora, żeby się zregenerować. Ale przynajmniej się on nie regeneruje i to jest spoko, bo tak jak walczycie z nim, to walczycie faktycznie. Okej, chyba się uda jeszcze. Okej, już mamy go. Całkiem szybko poszło. Fajne, bo to takie szybkie mecze, to tak można rozgrywać, można tutaj fajnie levelować. Okej, teraz mamy rundę drugą. Postać tutaj nie zmieniam, dalej będę go testował. No dosyć fajnie się ogrywa to. Niech jeszcze się trochę tak ogarnie bardziej, do czego służy, jak fajnie wykorzystywać daną postać. To też na pewno bardziej wspierać możecie zespół swój. Jeżeli macie jakiegoś kolegę, z którym jeszcze dacie radę jakoś zagrać tutaj, bo nie wiem, czy serwery działają, ale wiem, że raczej nie. Bo offline jeszcze można by było zagrać ewentualnie. No to warto sobie zobaczyć ten tytuł.
Traps ready. Stand by.
Traps ready. Stand by. Med gun ready. I got you, support.
Więc ten materiał też nagram, jeśli jak ktoś wygląda z drugiej perspektywy, z perspektywy potwora. Bo tam to trochę już inaczej macie. Znaczy na pewno różnica to takie, że jesteście sami. To możecie te etapy wbijać i tak dalej. Bo ja musicie polować na jakieś stwory i tak dalej. Nieaktywowane, żeby w ogóle napełniać swoje poziom swój. Potem możecie trzy poziomy bijać, takie stage tak zwane, gdzie po prostu macie nowe ciosy, macie mocniejsze obrażenia, więcej HP. No ogólnie takie podstawy, tutaj nie ma nic takiego trudnego. No ale dosyć przyjemnie się to gra, to tak powiem, to takie mecze dwa sobie rozegrać, to na spokojnie można by było. Można wyciągnąć trochę tak. Tak jak mówię, no to sama walka na arenie jest bardzo fajna, dynamiczna, ciągle coś się dzieje. Żeby dzisiaj no nudno nie jest, cały czas coś jest, potwór atakuje jednego, drugiego. Jakiś nalot coś tu żyje, to coś się dzieje cały czas, nie? No szkoda tylko, że nie jest to już bardzo zbierana. I nie wiem, wiadomo, czy będzie to nowa kolejna odsłona, ale raczej się to nie zapowiada niestety. No ale cóż, trzeba przynajmniej korzystać z tego, że jest. Dobra, no dziś to tyle. Dzięki w takim razie, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się wam materiał podobał. No i zapraszam do następnego. Dzięki, cześć!